Ogólnie to siemano, witajcie! Z tej strony Rafał. Dzisiaj zagramy sobie w taką gierkę, gdzie robimy tycoon. Tycoon. Więc tycoon. Taki, gdzie po prostu... Poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilę jeszcze. Będziemy robić swoje filmy. Yeah. Możecie się już domyśleć, co to będzie za film. Pograłem sobie dzisiaj w ten Tycoon rano i fajny jest, naprawdę zajebisty. Cyk, cyk, cyk. Tu, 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 tu. Właśnie można tutaj sobie ulepszać. Odkryłem to bardzo późno, jak grałem sobie dzisiaj rano. Yeah. Not injured money. Yeah. Level drugi versus level drugi versus level pierwszy. Yeah. Niech oni mi hajsu zarabiają. Level 2 versus level 2. Action! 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 Worker 5. Możemy ulepszyć za 350 hajsu. Level 2 versus level 2. Czas. Walka, czas, start! Yeah. Yeah. U. Dobra, czekamy aż na ulepszenie. Level 3 versus level 2 z takiej kamery. A dobra. Kupujemy sobie więc no, zasubskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę, żeby nie przegapić odcinku.
Camera. Action.
Action! Yeah. Kamera 2! Yeah. To nie tylko jeden film jest.
Action.
Lights. Camera.
Cyk. Wow. Ty mam hajs, zabierz money, money. Teraz 1000 złotych. Zaraz będziemy mieli. No 4 pieniążków zabrakło. Czwarty level. Jak będzie piąty, to trzeba będzie kupić VIP-a, żeby kupić szósty. Tu, tu, tu. Wow! Du, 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 du. En chuan, chuan, chuin, chuan, chu, li, ku, a, du, du. A stopa będa ku, a, chu, na, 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 na. Za to, en, chuan, chuan, chuin, chuan, chuin, chu. Uwaga, uwaga. Level
Lights. Camera. Action.
Level 5 versus level drugi. Kto wygra?
Camera. Action.
Je, je, je. Tylko grałem w to na innym koncie, bo ten tycoon się zapisuje. Dobra, teraz cyk. Było więcej hajsu. Ba.
Camera. Action.
Ulepszymy tego. 23 hajsu mi zarabiasz. Cyk. Dobra, teraz sobie pokupujmy rzeczy już, a nie ulepszajmy. Nie, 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 nie. Bo to dopiero początek Tycoona. Bach! Więc no, zasubskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę. No dobra, jeszcze raz ulepszę. Teraz. Robię hajs. No dobra, poczekajmy. Cyk. Aż mi się przypomina FNAF Tycoon. Five Nights at Freddy's 1 Tycoon. Nagrywałem kiedyś. Bah! Tubę. Tubers 93. Wow! No
Action. Action.
Ty patrz, patrz na to. Aj, kinol, kinol, nosia, nos, nos, kinol to nos, nos, kinol, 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 kinol. Kinol, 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 kinol. Kinol, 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 kinol. Ej, co jest? Gdzie jestem? Kinol, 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 hani, hani, hana, hani, da szale, bore, szaszetka, hani, woda, di, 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 da, hari, buszy, di, da, szaszetka, ori, do, da, ori, do, da, ori, do, da, hadi, do, di, saszetka. O kurde! Teraz sobie mogę ulepszyć. Tuber 93. O, zaraz widać. Widać zmianę i to bardzo. A ulepszmy sobie wszystkich, co tam. Na level oczywiście piątym. A co tam? Tuber 93 zaczekam. Albo dobra, kupię Tuber 93. Sorry. Co? O no. Tubę 2. Pa. Du, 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 du. Cyk. Dobra, tyle hajsu teraz zarabiane jest. Oh my god, sushi! Plus 551 na sekundę. A nie, nie, nie sekundę. Jakieś na 5 sekund. Yeah.
Light. Camera.
Du, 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 du. Widzowie,
Camera.
zasubskrybujcie kanał.
Camera.
Action! O, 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 o.
Bał, bał. Bał. Teraz będziemy robić drugi film. Tak, dziwny, dziwny blue screen XD. Bał! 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 Hajs zarobiony. Robię sobie hajs, robię sobie hajs. Bał! Action. Czemu tak swoją drogą on lata? Ej! Jej, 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 jej! Czemu ty latasz? Worker 6! Dobra, teraz będę was ulepszał. Macie po trzeci level. Teraz 2000 hajsu trzeba nawet zarobić. Wow. Ech, no jeszcze czekam. Big Tree, o lol! Wow. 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 Worker 9 teraz będzie. Wow, ale jestem fioletowy. Wow. Cyk, ulepszamy go. Dawaj więcej hajsu. 1500 potrzebuję. Back.
Tada! Dudu. 1000 per sekund.
Light, camera, action.
No, enjoy money.
Camera, action.
Uwaga, uwaga, zaraz będzie od niego lecieć fala tsunami. Wow!
Camera, action. Lights, camera, action. Lights, camera, action.
Ach, hajs sobie lecę. Rzucam sobie hajs.
Lights, camera, action. Lights, camera, action.
Pyk. Pyk.
Camera, action.
Pyk.
Lights, camera, action.
Worker 11. Zaraz będę ja zaraz worker. On się będzie straszył mnie. Boi się. Boi się. Boi się mnie. O kurde, kupiłem go. A wcale go nie chciałem. <laughs> Nie no, chcę go, bo mi hajs zarabia. 255 mi teraz zarabia.
Camera, action.
Wow! Set 3 za 10 tysięcy. No, za 10 tysięcy, a nie za 1000. Wow. Czemu ja myślałem przez chwilę, że to księżyc? A, 7 tysięcy. Badały du, a du du, badały du, a da du, a da du du, a da. Bridge. 4500. Wow.
Elafi lepe lepe slow, anani nony templeton, aucz ta kaimina ne drop, skali ne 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 te stop, anani nony templeton. Aucz ta kalmina ne ne drop, skali ne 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 te stop, skali no templeton. Skali nony templeton. Kar 2. Jaki teraz film będzie? No nie wiem. Kar 3. Coś o autach się dzieje. No. Jaki to film będzie? Ja wiem już, jaki to będzie. Co to będzie? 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 No co to będzie? Co to będzie? No co to będzie? Co to będzie? No ale co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Dobra, <laughs> nieważne już, to już się wkurza. Co to będzie? Dobra, zacznijmy tego się. Big Camera 2. Wow. Wow. Plus 1737. O nie, to dobrze, że nie 2137. I teraz workerzy nam sami zostali. Zasubskrybujcie mój kanał i zostawiajcie łapeczki w górę. Dobra. Koniec tych wygłupów. Ulepszamy go. Dawaj hajs, gościu. O, już mam.
Lights, camera, action, action.
Wow.
Camera, action, action.
O kurde! Spider-Man, Spider-Man! Tu, tu, tururu, tu, tu, tururu, tu. Tururu, tu, tururu, tu, tu, tururu, tu. Tu, tururu, ru, ru, ru.
Action. Action.
Tyk, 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 tyk.
Camera, action.
Morka 14.
Camera, action. Action.
No. End most. Koniec tego. Za 17 tysięcy. Co? Wow! Idziemy w dół, idziemy w dół. 28 tysięcy, no ja. Z tą półbachą, ja nie mogę, czy Michael Jackson. Z tą półbachą, ja nie mogę. Czy Michael Jackson pojawi oczy? Sprężyna, tajkun, tajkun. Oj, zaraz będzie 27, 103. O, była minuta 2137. O, Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie spodziewałem się. Co? O lol, Fan Henry! A właśnie, już wiem, co będzie.
Action. Action.
Nie, nie, nie. Walka barbarzyńców.
Action. Action.
Walka laserowych gajów. Nana.
Action.
Walka dziwaków. Ua.
Lights.
Walka Spidermana.
Lights.
O, idzie. Na razie nie mam tutaj. Wow i 3, 2, 1. Jeszcze raz. 3, 2, 1. Pa! Piąty level od razu. Więc widzowie, zasubskrybujcie kanał. Palm Tree. Wiecie, co się zapowiada? Napiszcie mi w komentarzu, jak wiecie. Bo ja wiem. <laughs> Ja wiem, co się zapowiada. Ja wiem, co się zapowiada. I gotta do, I do, I do, I do. Amana mana nina no amitsatsa. Plus 60 hajsu. Pyk, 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 pyk.
Lights. Action. Lights.
Całego mamy ulepszonego go. Panty.
Lights. Camera. Action.
No i jeszcze szybciej hajs. Niech leci.
Ba. Green screen.
Camera. Action.
Nie. Siemano, witajcie, z tej strony Rafał. Będziemy się nagrywać. Patrzcie na to. To. Ej, co jest? 3, 2, 1. Mikrofalówka. Bye.
Lights. Camera. Action.
Bat. Bat. Patrzcie na to teraz. Tu, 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 on idzie. Baby we, e, como rejsej, como scribe zonio. Baby we, e, bets e, e, como rejsej, como scribe zonio. Baby we, e, bets e, e, como rejsej.
Lights. Camera. Action.
Como rejsej. Uwaga, uwaga! Możecie się już domyślać, co to będzie. Co to będzie, co to będzie? Podpowiedź zaczyna się, ten film się zaczyna, ma dwa wyrazy, tak jakby. Powiedzmy. A nie, trzy wyrazy. Pierwszy wyraz się zaczyna na P i trzeci kończy się na W. Co to może być? Co to może być? Co to może być? To mogą być Piraci z Karaibów! Piraci z Karaibów. Uuu. Tak. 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 40 tysięcy! Dobra. Kupujemy to i kończę ten odcinek. Pierwszy raz nie skończę jakiejś gry na odcinku. Dobra. Kończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, papa. I tak dużo osiągnęliśmy w tej grze. Więc kupimy ostatnią rzecz. Pa.